Witam w kolejnym filmie. Jak widać tą stację benzynową, to znaczy, że będzie jakiś wyjazd. No i wyjazd jest. Znowu z samego rana, 5:30, a nawet chyba jeszcze nie ma 5:30. Dzisiaj jadę na śniadanie do miejscowości Przytarnia, niedaleko Wiela, niedaleko Wdzydz Kiszewskich. Jest tam wieża widokowa, która powstała chyba kilka lat temu. Jadę zobaczyć, pewnie nie będzie można na nią wejść, bo z tego co patrzyłem w internecie jest czynna od 10. Ale tereny są fajne, trasa jest fajna, więc na poranną przejażdżkę jak znalazł. A dlaczego akurat do Przytarni? No kojarzę tą miejscowość, tą wioskę z moich lat dzieciństwa, ale o tym może trochę później. Tam w oddali widać, albo i nie widać, z nad drzew wystaje wieża widokowa na Wieżycy. A ja zatrzymałem się na takim parkingu. Tam jest bar czynny, przynajmniej w wakacje i weekendy jakieś cieplejsze. Ja zatrzymałem się na chwilę, żeby napić się kawki. No i żeby tyłek trochę odpoczął, chociaż nie przejechałem dużo. Ale ja lubię sobie co jakiś czas przerwy robić. No, widoczek ładny, więc można postać. Kawki się troszkę napić. No i za chwilę jadę dalej. To dojechałem do Wdzydz, musiałem zerknąć, w którą stronę dalej muszę jechać. Czy na Olpuch, czy na Wdzydze Kiszewskie, bo nie pamiętam. Co prawda jeździłem tutaj bardzo dużo kiedyś rowerem, ale tak <laughs> musiałem się upewnić. A tu z tyłu mamy skansen we Wdzydzach. Byłem kilka razy, to się właściwie nazywa Park Etnograficzny. Kaszubski Park Etnograficzny. O, tam jest tabliczka. Bardzo fajne miejsce. Byłem tutaj 2 albo 3 razy. Jak ktoś jest w okolicy, to zachęcam do odwiedzenia. Ja właśnie wjechałem do Przytarni. Wieża widokowa jest w lewo. No, droga na wiele, wiele razy tą drogą szedłem. Ale ja jeszcze przejadę sobie wioskę, zobaczę, co tutaj się zmieniło, czy coś się zmieniło. Ja tu nie byłem przynajmniej 10 lat. Tak mi się przynajmniej wydaje. Uhuhu. Dobra, tu był sklep gdzieś. Dobra, tu po prawej stronie był sklep. Sklep zamknięty.
A tutaj ten budynek czerwony to szkoła. Tutaj mój ojciec chodził do szkoły przez jakiś czas. No, a ja tutaj z rodzicami i z siostrą przyjeżdżałem wiele lat, wiele lat naprawdę z rzędu, bo jeździliśmy do mojego taty ciotki, która była starsza, tak jakby można powiedzieć, że się nią trochę mój tata i moja mama opiekowali. O, tutaj mieszkali po lewej stronie, mieszkała. Opiekowali się nią i praktycznie każde wakacje, na weekendy raczej, no bo jak mój tata miał wolne, no to przyjeżdżaliśmy tutaj, biegaliśmy sobie tutaj po okolicach. O, tu widzę jakieś domki letniskowe powstały. Przejadę się tam do lasu i zawrócę. Przyjeżdżaliśmy sobie w wakacje praktycznie co weekend. Chodziliśmy na grzyby tutaj do tego lasu właśnie, do którego teraz się zbliżam. No, biegaliśmy po polach. No i było ogólnie sympatycznie. Bardzo fajnie te czasy wspominam. My mieszkaliśmy w mieście niewielkim, ale jednak mieście niedaleko stąd, jakieś 20 kilometrów. No to dla takiego dziecka, które mieszkało w mieście, taki pobyt na wsi był naprawdę bardzo fajny. Co tu się porobiło? Tu jakieś boisko jest. Dobra, ja sobie zawrócę. Tam do lasu już nie będę wjeżdżał. Tu ktoś sobie coś ogrodził. No ciekawe, ciekawe. <laughs> Trochę się rozbudowało tam też przed przytarnią, właściwie przed tym znakiem przytarnia to też widziałem dużo nowych domów. No ale jak wszędzie, domy się budują, ciągle jest niedobór mieszkań, domów, więc ciągle coś nowego się buduje. Tutaj też widać po prawej stronie jakiś nowy dom. No od tego czasu jak ja tutaj jeździłem, no to się trochę pozmieniało. Tych domów doszło bardzo dużo, można powiedzieć, bo tutaj było właściwie pusto. No to chyba tyle, co chciałem powiedzieć o przytarni. Właściwie oprócz tej wieży widokowej tutaj chyba nic specjalnie ciekawego nie ma. Tam jak wjeżdżałem, no to można było jechać, my jechaliśmy w lewo, znaczy ja pojechałem w lewo, a można było też jechać w prawo i tam w prawo pamiętam, że był dojazd do jakiegoś jeziora. No tutaj po prawej stronie widać domek, w którym spędzałem dużo czasu kiedyś.
Ten zielony dom kojarzę też. Tutaj bocianie gniazdo na rondzie. Jak było, tak jest. Przystanek. No, niewiele się zmieniło tutaj, oprócz tego, że nie ma sklepu, który był naprawdę przez wiele, wiele lat. No i rozbudowała się ta wieś. Dużo nowych domów widać. Dobra, to ja jadę do wieży i widzimy się pod wieżą. Tam w tle widać wieżę widokową, ale ja na nią nie wejdę, bo niestety tutaj sobie postawiłem motocykl przed bramą. Właśnie będę jadł śniadanko, a niestety wieża widokowa jest nieczynna. Znaczy wiedziałem, że będzie nieczynna, bo widziałem w internecie, że godziny otwarcia to 10-17, więc domyślałem się, że będzie zamknięta, ale nie wiedziałem, że teren będzie cały zamknięty. Myślałem, że będzie można tam podjechać na parking, podejść sobie pod tą wieżę, a po prostu samo wejście na nią będzie zamknięte, no ale trudno. Jak widać tutaj też godziny w internecie za bardzo się nie zgadzały, bo wieża widokowa czynna wtorek, niedziela 11-17. O dziwo wejście bezpłatne. Tu regulamin to już tam sobie jak ktoś będzie na miejscu, to sobie przeczyta. No bo myślę, że widoczek jest bardzo fajny z tej wieży. Ja widziałem kilka zdjęć w internecie, więc no można to jak najbardziej polecić. Sam jak będę jeszcze kiedyś w okolicy w godzinach otwarcia wieży, to na pewno tutaj podjadę. Co tu jeszcze jest ciekawego? Kaszubia Velo, czyli jakiś szlak rowerowy przez Kaszuby. Nie pamiętam, żeby on kiedyś był. Pewnie go nie było. Ja tutaj zjeździłem, jak mówiłem, Kaszuby właściwie chyba całe rowerem. I nie pamiętam, żeby było Kaszubia Velo. No ale niech powstają nowe ścieżki rowerowe. Jak najbardziej. Tutaj też, jak wspominałem, często chodziłem tą drogą do Wiela z Przytarni, bo nie zawsze był autobus z Przytarni, żeby wrócić tam, gdzie mieszkaliśmy, czyli do Czerska. Więc często jeździliśmy z Wiela, szliśmy właśnie te 3 km tą drogą. Tu też była taka polna droga, strasznie słaba. Teraz widać już jest trochę lepiej. No nic, ja zaczynam śniadanko, zjem śniadanko, wracam do domu. 80 km czy 84 km w jedną stronę pokonane, teraz 84 km w drugą stronę i będę w domu. A podsumowując wycieczkę, bo już nie będę nagrywał nic po drodze ani w domu. Bardzo fajnie, pogoda się robi super, naprawdę jest niebo niebieskie.
Jak wyjeżdżałem, było troszkę chłodno, ale wystarczyła kurtka motocyklowa bez podpinki i bluza pod spodem i było komfortowo. Teraz już się robi ciepło, dzisiaj ma być naprawdę 20 chyba 8 stopni. Później idę na rower, więc no fajny dzień i trochę pojeżdżę motocyklem i trochę pojeżdżę rowerem. Rowerem nad morze, więc i Kaszuby, i morze jednego dnia, także czego chcieć więcej. A tymczasem się żegnam i do następnego.